Siema, dzisiaj będziemy grać zamieszki na pykmc. Ja pierdolę.
Mam krwiożerny miecz.
Ja mam ostrze Feniksa.
Temo.
Zabudowi. Kurwa. Fokus na mnie, fokus na mnie leci.
Ja go zabijam, ja go zabijam, ja go zabijam.
Jem koksa.
Totem opchnąłem. Idę ci pomóc, idę ci pomóc.
Jem koksa. Oj, oj.
Wyłaź stąd, wyłaź stąd, wyłaź stąd, wyłaź, wyłaź.
Wyszło. Wyszło, wyszło. O Jezus! Dużo mi trochę zadał. Muszę sobie ustawić EQ najpierw.
Ej, mam loa, mam loa, mam loa, mam loa, mam loa.
Już ci pomagam.
Uciekłem, uciekłem luźno.
Ty chłopak mi zginął tutaj. Jebnij go. Dobrze, dobrze, ziomek.
Ja temu z Mace'em popchnąłem totem przed chwilą.
Tego z Mace'em trzeba zabić. Hitaj go w ostatnim momencie, kiedy chce walnąć. 10 HP zostawiłem. 500 zostawiłem Mace'owi. Ale ten z Mace'em jest taki gówniany.
Folki, pomóż. Folki.
Lecę, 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 lecę.
Folki.
Lecę, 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 już poczekaj chwilę. Odciągnę.
Ale on jest napalony. <laughs>
Odciągam go, odciągam go. Teraz mnie leje, teraz mnie leje. A chill. Wal tego z Mace'em. Nie przejmuj się mną.
Dla jego. Bardzo luźno.
Dostał, o kurde, ale dostał.
No kurde! Dobra, mnie też zabija, mnie też zabija. Totem mi popchnął.
Lecę, lecę. On jakoś za bardzo za dużo tego dostaje, tak jakby tego HP. W sensie za dużo zadaje. Deda, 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 z Mace'em deda.
No ile ja... Czemu ja mu tak mało zadaję? No co to jest za gówno? Dobra, dedam. Się chłop na mnie fokusuje jakiś... Nie powiem kto. Jakbyś pomógł, byłoby mega fajnie.
Lecę, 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 gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Laga dostałem, laga dostałem.
Żyjesz póki co, więc.
No co się na mnie fokusujesz, frajerze?
Wziąłem go do wody jak coś. Pieprzamy się.
On ma makro albo scaffolda, bo chłop postawił 15 bloków, słyszałem, jak stawia na sekundę.
Pieprza się w niego. Ale to było widać, on za dużo krytów równocześnie robił.
Ja go leję, ja pierdzie...
On za dużo krytów równocześnie robił, to było wiadomo już. Dawaj fokus na niego.
No i padam, ale on cały czas na mnie fokusuje, piesek walony.
Kolega jego.
Gdybym go...
Bije się. Właśnie widzę, że fokus straszny leci na niego. Dobra, odciągam go, odciągam go od ciebie. Oj, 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 Jezu, dostałem. Odsuń się od niego teraz, odsuń się.
Loa ma, loa ma, loa ma.
Dobrze. Ja już totemów nie mam. No i kurna, za piesek walony. Tutaj jest.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tepaj się, tepaj się.
No i ale nie, czym mam się tepnąć? Nie wiem, kulą gówno?
Kataną. Czym ty... Co ty masz? Co ty masz za ten? Ej, co ty masz za eventówkę?
I pajek za mną biegnie.
Siłkę dwójkę używaj i go hitaj.
Ale właśnie ja go wtedy... Pa, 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 widzisz?
Patrz, co on robi, patrz, co on robi. Pomóż, pomóż, pomóż. Dobra. Fokus, fokus na niego, fokus na niego, full.
Łeba mu załóż, łeba, łeba, łeba.
Gdzieś na drzewko leci z dupy. Uciekaj, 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 uciekaj.
No i patrz to!
Wincharge, wincharge. Hitnąłem go, hitnąłem go. Dobrze, że... Kolejny leci na ciebie. Wszyscy lecą na ciebie. Padłeś? Padłeś. Patrz, co robią, patrz, co oni robią wszyscy. Widzisz to? Widzisz, że oni jaki fokus robią? Co? Budzyn. Mam budzyna.
Laga dostałem. Masz 1v1 chyba z nim. Nie, jeszcze jeden jest, ale on się kryje.
Laga dostałem!
On na hitboxach leci, bo on w większości nie trafia. Znaczy większość trafia. Ej, na tym serwerze się nie nagrać, jak to jest chłopie tyle cheaterów.
Widziałeś to? Mam budzyn, budzyn, budzyn.
Budzyn, budzyn.
Kurde, nie trafiłem w niego. Ale odpalony, pomóż, odpaleniec, pomóż, odpaleniec.
Ale zepchnąłem typka. Gdzie?
Jestem u mnie, u mnie.
Ale cię uratowałem ładnie.
Dzięki, dzięki. Uważaj. Dostał. Patrz, jak go za wodę tam wywaliłem. Jakie gówno. Zawebuj kogoś, trzeba kogoś zawebować.
Oj, co ty? Sorry, sorry. A mnie odpyknął tym mieczem, dobrze. Akurat kolega myśli trochę. Ale ja nie myślę, bo ja dedam.
Ma mega loa jak coś.
Ja też mam loła, ja też mam loła.
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Ale żyję, żyję, żyję. Widzę chyba, że się bije. Gdzie ty się bije? Idealne kąski, idealne kąski.
Nie wiem.
Nie idealne, bo to są łeby. Cholerę łebów.
A ty tu się bijesz, dobra, już wiem.
Dostał?
Ile chłop mi bije?
Ale spokojnie, tamten, on dostał, on dostał.
Ty tam chyba ma awka, a jednak nie ma awka.
Dobra, ty, zero.
Totem, totem, totem. We dwójkę mnie lali i po mnie jest. Co za psy walone!
To patrz to, widzisz to? Kuźwa, no, za daleko, no. Centymetra brakowało.
Idę na Robloxa.
Idziemy na szałą teraz? Po tej gierce mojej?
Tak.
Ale odpaleńcy, ale odpaleńcy robieni.
Tylko nie wiem, o co chodzi z tym takim ziomkiem, który się wysuwa zza lodówki.
Dobra, dostał.
Nie wiem, kto to jest.
To z tego nie robimy filmu, tylko strzelamy na to teraz. Git.
No. Pokaż anomalię jedno użycie. O. Jak tam ci idzie?
Słabo. Ale spróbuję. O, zabili. Zabiłem. Wygram gierkę, wygram tę gierkę jeszcze. Zrobiłem teraz takiego pięknego killa. O Jezus, dead na stówę. To była trzecia część zamieszek na PykMC. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej. Dajcie suba, lajka i do zobaczenia.